No dobrze, ale ktoś powie, jakie to ma znaczenie dla państwa. Mamy to zestawienie tutaj tych słynnych tych, tak? I teraz jakie ma to znaczenie dla państwa? Otóż ma ogromne. No bo zwróćmy uwagę, że w pierwszych 2 tygodniach wojny, kiedy po prostu jeszcze państwa nie przechodzą na gospodarkę, mobilizację tej gospodarki albo nie przechodzą już na prawa pełni wojenne, tylko zużywają zasoby, czyli zapasy, teoretycznie najważniejszym współczynnikiem jest koszt efekt. No i teraz sobie wyobraźmy, no, że te rakiety są droższe, te są tańsze, no ale zużyliśmy zasobów za 100 miliardów dolarów, tak, i osiągnęliśmy współczynnik 0,8 zniszczenia państwa, funkcjonowania państwa, na które zaatakowaliśmy. Czyli mamy współczynnik koszt-efekt 125, no bo dzielimy 100 przez 0,8. A zróbmy to teraz w przypadku na przykład gorszych rakiet, tak, i ten używając te słynne 100 miliardów dolarów, czyli proporcjonalnie tyle wykoszta. Oczywiście to trzeba też walutę proporcjonalnie robić, ale używając tą samą walutę osiągnęli tylko poziom zniszczenia 0,2, no bo część rakiet nie trafiła, część nie uszkodziła, część była za słaba i mamy efekt już 500. Czyli patrzmy, że to jest prawie 4,5 raza więcej niż normalnie. Ma to ogromne przeniesienie. Skąd się to bierze? Ano właśnie bierze się z tego, z czego większość nie porównuje. I właśnie na to porównanie zwróćmy uwagę. Energia kinetyczna, czyli to, to musimy dostarczyć każdemu poruszającemu się przedmiotowi, jest proporcjonalna do masy i kwadratu prędkości. No i teraz sobie zwróćmy uwagę, że mamy tutaj współczynnik masa do zasięgu jest 6,2, a tutaj jest 13, czyli to jest prawie dwa razy więcej, czyli musimy dostarczyć dwa razy więcej energii kinetycznej, żeby tutaj rozpędzić rakietę do tej samej energii kinetycznej, tak? Bo ona będzie tutaj musiała się przenieść na określoną to. Tu mamy 1,5, tak? 6,5, żeby to było to tutaj do zrobienia, tak? Czyli mamy porównanie, że tu musimy zużywać więcej. No ale teraz załóżmy, że chcemy w warunkach produkcji z prędkości 1 metr na sekundę przesuwających się produkowanych pocisków chcemy skręcić to dwukrotnie. No i coś się okazuje? Okazuje się, że jeżeli to jest dwukrotnie, to prędkość jest w kwadracie, czyli zapotrzebowanie na energię wzrasta nam 4 razy. No i teraz 4 razy masy mamy dwukrotnie, to już mamy 8, tak? A tutaj mamy tylko w stosunku do tej masy, mamy nadal tylko przyrost czterokrotny. Jak się będziemy chcieli do 3, to już ten kwadrat jest znaczący.
Więc widzimy, że to przyrasta geometrycznie, więc ogólnie zyskujemy na przetwarzaniu energii. No a z jaką siłą będziemy oddziaływać na te, no to będziemy mówić też na pracę, tak? Czyli siła, jaką musimy wdrożyć, żeby przesunąć coś na dystansie określonych metrów. I to jest praca, tak? Czyli ile dżuli musimy zużyć. I teraz te dżule będziemy sobie przepychać i tutaj stanowić. I druga statystyka oczywiście, jeżeli będziemy wykonywać to rękoma, czyli pracownikami, to jakość wykonania tej pracy nie będzie w 100% powtarzalna, tak? Czyli na 100 wykonanych takich czynności 70 będzie poprawnie wykonanych. Jeżeli zastosujemy do tego roboty, to na 100 wykonanych czynności 99 będzie wykonanych poprawnie, czyli w danych parametrach, czyli o najwyższej jakości, czyli nie mamy odpadów. To też się tutaj mierzy. I teraz zwróćmy uwagę, nie dość, że mamy tutaj, produkujemy Iskandery, masa do zasięgu jest 13, czyli prawie dwa razy więcej zużywamy. Mamy to mało zautomatyzowane, to jeszcze zużywamy dużo więcej energii i ona jeszcze jest większych odpadów, czyli koszty nam tutaj rosną gwałtownie. I tak to się właśnie przetwarza. Te parametry z współczynnikami, które porównujemy, przekładają się nam po prostu na to, czy państwo jest w stanie to zrobić, czy nie. No i teraz oczywiście szybko przechodzimy z dżuli na kilowatogodziny, tak? Czyli tak naprawdę 1 kilowatogodzina to jest 3,6 megajoula, tak? A oczywiście jeżeli już mamy energię, to i możemy sobie przerobić pracę w czasie na waty, czyli słynne ile produkuje megawatów elektrownia. I mamy już tutaj porównanie energetyczne. A jak jest ważne, to zaraz sobie omówimy na kolejnym slajdzie.